Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, Betty z tej strony i dzisiaj, jak widzimy, mamy ekran Fantasy F C, czyli eventu, który pojawi się jutro. I chyba można wiązać się z nim dosyć spore nadzieje. Natomiast dziś, w czwartek, w przeddzień tego eventu, w dniu, w którym oczywiście grają też ligi, Ligi Europejskie, Liga Europy, Liga Konferencji, faza pucharowa, dużo się dzieje, jeśli chodzi oczywiście o futbol. Dużo się działo wczoraj, jeśli chodzi o e-sport, bo wygrałem, wygrałem, słuchajcie, trzeci turniej Ekstraklasy Games, jeśli ktoś z was nie widział tego, mm, tych zmagań, oczywiście streamuję je na swoim Twitchu, natomiast pojawił się skrót tych meczów półfinałowych i, i tego finałowego na moim kanale jeszcze wczoraj, późnym wieczorem po dwudziestej drugiej, także mógł ktoś z was przegapić, więc jeśli, jeśli nie widzieliście, to odsyłam was serdecznie do tego materiału. A my przechodzimy do tego, co dostaliśmy dzisiaj. A dzisiaj dostaliśmy, słuchajcie, chyba jedno z najciekawszych S B C e, ostatnimi czasy, jakie można było dostać zawodnika. Jest to zawodnik Future Stars. Już tutaj przechodzimy do tego, tego gościa. Lewy obrońca, więc zawodnik na pozycji, na której pewnie część z was ma już zawodników, bo możecie, możecie mieć Kaja Havertza, możecie mieć um, Alphonso Daviesa, tak jak ja na przykład Alphonso Daviesa. Mam też trafionego Ferland Mendiego, ale też ten zawodnik ma pozycję lewego pomocnika potencjalnie. I jest to Destiny Udogie, czyli Włoch z Tottenhamu, metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, więc znakomite warunki fizyczne, pozycja też alternatywna lewego pomocnika. No i jeśli chodzi o jego statystyki bazowe, to już wygląda to znakomicie, bo dziewięćdziesiąt pięć skoczności, dziewięćdziesiąt wytrzymałości, więc jeśli chodzi o te wszystkie aspekty fizyczne, nie ma opcji, żeby on tam miał jakieś problemy związane z przegrywaniem pojedynków siłowych czy też powietrznych. osiemdziesiąt siedem dośrodkowań, więc wygląda to bardzo solidnie jak na bocznego obrońcę. Świetne tempo, osiemdziesiąt dziewięć przyspieszenia, szybkość biegu dziewięćdziesiąt dwa, siła strzału osiemdziesiąt osiem i wykończenie siedemdziesiąt dziewięć, więc można nim jak najbardziej grać na lewej obronie na, na formacji cztery trzy dwa jeden, czyli na tym lewym obrońcy, który się podłącza do, do ataku. No i ma bardzo ciekawe też, słuchajcie, playstyle, bo ma playstyle do kontroli tempa, który naprawdę mega pomaga grać w defensywie. I, i, i trzymając L dwa dużo łatwiej się broni wtedy sterując takim zawodnikiem. No i zwykłe playstyle, które też sporo dosyć dają, bo ma na przykład mocne wrzutki, podania górą, czyli te wszystkie L jeden trójkąt, ale też przerzuty na drugą stronę boiska, blok z tych defensywnych, no i premia do sprintu, więc też tutaj chyba najlepsze jakieś można było wybrać dla takiego bocznego obrońcy. No i tutaj, jeśli chodzi o składy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, także naprawdę dużo na pana Destiny'ego Udogiego nie trzeba. No i chyba ja sobie go nawet śmignę, słuchajcie, śmignę, zagramy nim jeden, jedno spotkanie, ale co też istotne, można go wrzucić do, do jednego z jednej z ewolucji. Słuchajcie, można go wrzucić do jednej z ewolucji i wtedy już wygląda naprawdę, naprawdę bardzo potężnie. Zobaczcie tą ewolucję. Mm, bo to jest tak, tu jest podstawowa karta, tu jest jego karta taka, jakbyśmy zrobili teraz z S B C, natomiast tutaj po ewolucji zobaczcie, że on dostaje łącznie, to jest czterdzieści dwa plus trzydzieści jeden, siedemdziesiąt trzy in-game statsów więcej, plus trzy do defensywy, plus dwa do każdej statystyki driblingu, no i jeszcze dostaje dodatkowy playstyle plus. Także no tutaj um, wygląda już naprawdę, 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 naprawdę mocarnie. A to wszystko za jedyne osiemdziesiąt pięć tysięcy w S B C. Ej, spoko to wygląda, dobra. E, śmigam sobie z tym Udogim w takim razie. No to Udogie zrobiony. Udogie zrobiony dosyć szybko. E, powiem tak, no ja należę akurat do tych graczy, którzy mają właśnie no Alphonso Davisa, mają też, e, no ja trafiłem Ferland Mendiego z Player Picka, e, więc też bardzo fajny lewy obrońca. E, ale Udogie, no myślę, że po ewolucji nawet może się przydać gdzieś tam na Ekstraklasę Games na, na zmiany. Na zmiany wydaje mi się, że, że, mógłby, że mógłby wylądować w mojej ekipie jak najbardziej, zwłaszcza że ja często bocznych obrońców zmieniam, więc w sensie w trakcie spotkania. No jest to jakaś ciekawa opcja, jest to jakaś ciekawa opcja do, do rozważenia. No okej, zobaczymy, jak się będzie prezentował w grze w takim razie. Też jeszcze jaki dla niego styl gry, to też istotna kwestia, żeby od razu mógł coś tutaj zaimplementować. No i wychodzi na to, że chyba najlepiej mu podbić typowo, typowo cieniem statystyki też defensywne, bo tutaj lekki niedobór może być, jeśli chodzi o właśnie Udogiego. Także jak to dokładnie mm, wygląda? No ta orientacja w obronie, osiemdziesiąt. Tutaj mogą być jakieś lekkie kłopoty. Także zobaczymy, czy będzie w stanie się dobrze wracać w formacji cztery trzy dwa jeden do obrony. Za chwileczkę, jak rozpoczniemy, rozpoczniemy mecz. Ja wiem, że w tych kwalifikacjach do Champions raczej wielkiego problemu dla Udogiego, żeby <laughs> się tutaj ładnie zaprezentować, no wiecie, być nie powinno, ale, ale no pogramy w taki sposób, żeby właśnie wyeksponować tego zawodnika, zobaczyć właśnie, jak się porusza, także cały czas atakujemy tutaj po prostu lewą stroną na maksa, jak tylko się da. Wolfpack naszym rywalem tutaj będzie, no i zobaczmy, jaki tutaj będzie skład w takim razie. Schmeichel, Van Dijk, Min-jae, czyli będziemy na Cafu atakować. No, nie najgorsze, bo tam De Bruyne Toty chyba trafiony, tak mi się wydaje, bo w otoczeniu takich zawodników, że raczej tutaj yy, wydaje mi się, że yy, rywal nie jest tutaj gościem, co bardzo dużo pieniędzy wydał z karty kredytowej. <laughs> Ej, no fajnie się porusza ten Udogie, powiem wam szczerze. Wygląda, wygląda jak taka nawet ulepszona wersja Davisa. A co dopiero po ewolucji może z niego być. No powiem, powiem tak, no ciekawie, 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 Udogie. A, no dobra, tutaj pierwsza akcja zaczepna, że tak to ujmę, na jego konto wpada, prawie się przedarł, gdzie ja tak bardzo lubię właśnie tam R jeden dryblingiem wyjść sobie na, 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 na pozycję przy linii bocznej, Przedryblować, poszukać tam wolnej przestrzeni, tak też strzelam sporo bramek. Okej. Musimy tutaj przechwycić Maldini, no i znowu Udogie, dobra. Co możemy przećwiczyć nim? Możemy zobaczyć po stepoverze przyspieszenie, ale tutaj raczej wszystko wygląda bardzo dobrze. Tutaj mamy przerzut, czyli jego playstyle zwykły. Czyli tak jak, o, taki przerzut to jest też zwykły playstyle. On ma też wrzutki, więc myślę, że wrzutkę można zaserwować, ale prosto w Cafu i tutaj musimy rozegrać Vini, gdzie będzie Udogie? Jest i Udogie. Dobra, sprint boost. Okej. Leciutka podrzutka. I próbujemy znowu wejść w pole karne. Dobrze tą lewą gałką tu się nim operuje, zobaczcie. Tutaj teraz R jeden dribbling. Ball roll. Jeszcze dribbling. Okej. Przyjemnie. Próbujemy zagrać taką fajną piłkę ciętą, ale tutaj no, na Virgila to dosyć ciężko to było, e, żeby to było skuteczne. Dobra. Teraz myślę, że trzeba, o właśnie, przechwycić, znaczy rywal sam odda. Także może jakaś akcja tym razem bramkowa, chociaż troszkę pospieszone. Wyskakujemy do presa, ale rywal rozegrał z pierwszej. No i Udogie tutaj musi wracać, ale Szewczenko będzie raczej ciężko dogonić, chociaż... Okej, po krótkim strzelił, także no, przeciwnik tutaj cieszynka, radość. On jeszcze nie wie, że za chwilę tutaj Udogie jeszcze zapunktuje w klasyfikacji kanadyjskiej, myślę golem albo asystą. Sprint boost. Poszukamy tym razem Winiego, poszukamy asysty, słuchajcie. O, ale to spalone lekki niestety. Chociaż jednak okazuje się, że w tempo podanie. Ładnie. Udogie! No nie! No dawaj tą dłuższą nogą gdzieś tutaj. Na receptę. Gdy jest troszeczkę cięższe spotkanie. <laughs> Znaczy cięższe. Chodzi o to, że to cięższe spotkanie, ale czasami po prostu e, trzeba przełamać impas, więc e, zagram sobie X-a do Mbappe i e, w prosty sposób strzelę gola dającego wyrównanie. Dobra. Szkoda, że teraz tak dosyć mało się aktywizuje samemu, nie wiem. E, no on ma wytyczną zrównoważony, ale wydaje się, że mógłby troszkę bardziej. E, no znowu go tutaj Cafu ukarał, także yy, przechwycimy teraz? No dobra, przechwycimy. Okej, no trzeba, trzeba troszeczkę też go wyczuć. Też zobaczmy, że ja już troszkę za mocno nim atakuję, bo ma praktycznie wyczerpaną staminę. Okej, ale jeszcze spróbujemy. Przez środek, teraz się chyba udało minąć, dobra. Jest Udogie w polu karnym. Udogie! O! Oj, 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 oj. No ładna próba. Best na R jeden. Zagranie do Pedriego, Pedri do Winiego.
No Udogie się na razie dużo pokazuje, aczkolwiek tych konkretów wielkich nie było. Tam jedna fajna próba asysty, yy, zejścia, zejścia do środka. Także myślę, że też na pewno kwestia wyczucia jego, bo pierwsze wrażenie tego, jak się zaprezentował, jak się nim czuje futbolówkę, jest bardzo pozytywne. Więc mówię, pewnie kwestia, kwestia troszkę wyczucia go. Taki Davis jeszcze większy, bym powiedział nawet, bo ma taki dynamiczny ruch z piłką. Z główki też powinien umieć, umieć zgrać przy Kim, no, Kim Min-jae jednak yy, przebije się z tą piłką, dobra. Na krótko zagramy. Na przedpolu kto to będzie czekał? Mbappé. Mbappé. Okej. Okay. Takie rozegranie jeszcze, fajnie. Z pomysłem? Wini... No, ale pomysł był super. Pomysł był super, szkoda, że Vini tutaj nie dociągnął tego podania finalnie. Okej. No i Kuba Kiwior kontra Zico. Ho, ho, ho! Ale wyczyścił Kubuś. Dobra. Vieira. Będzie Udogie, na lewej stronie będzie. Teraz czy uruchomi kogoś? Uruchomił Bruno. Bruno uruchomił Viniego. Vini. Vini. No i pięknie teraz Vinicius. Brawo. Jest za tą akcję, także gdzieś tam teraz już wydatnie pomógł w rozegraniu tej akcji nasz lewy obrońca. Po krótkim, ale obroni też Schmeichel. Okej. Okay. Jakaś wrzutka tym razem. Nie ma do kogo zbytnio, widzę, u mnie w polu karnym. Nie ma, <laughs> znaczy u, u rywala w polu karnym nie ma zbytnio zaangażowania moich zawodników. Mm, Vieira. Dribbling zero jeden, ale tutaj no co możesz poczekać, to przerzutu. Tutaj rozegranie. I może Udogie dostaniesz coś fajnego? Dobre zgranko, dobre zgranko, Mbappé wejdzie i Mbappé uderzy. Nice. Ładnie teraz Udogie zgrał głową. Piękna akcja teraz rywala. Bardzo ładna wrzutka do Bruno Fernandesa. Uuu, i wiedzie tutaj na wślizgu Zico, no. No Kiwior się teraz nie popisał. Tak jak raz ładnie skasował Zico, tak teraz się nie popisał. Także trzy do trzech w tym, w tym meczu, yy, pierwszym meczu kwalifikacji, no, ciekawy wynik. Musi tutaj chyba Udogie zdecydować o rezultacie tego spotkania. Tak coś czuję, że jakaś jego, mm, jakiś jego szaleńczy zryw. Ładnie Udogie. Świetnie. Czy dostanie jakąś ciekawą piłkę? Chciał dostać, ale nie dostał. Ale teraz już ma. I, i wejdzie. Pole karne. Asysta! Nie! Mogłeś to dać na asystę, ale rywal popełnia błąd. Co tu się dzieje? I gol? Nie! <laughs> Słupek i Best tutaj marnuje świetną okazję.
Wini, teraz już nie możesz zmarnować. Brawo, brawo, brawo. Jednak nie Udogie, a Vinicius tutaj yy, wykańcza. No i G G, fajny meczyk, niezły debiut, yy, debiut Udogiego. A dajcie znaka, czy go robicie. No i mam nadzieję, że taki bardziej pogłębiony odcinek wam się podobał, no bo w sumie dosyć mocno go potestowaliśmy, a wiadomo, w praktyce myślę, że dalej zagra sobie ze mną kwalifikacje już podczas streama. Dzięki za ten odcinek. Dobrego wieczorku, dobrego poranku. Do zobaczenia.